Halo, halo kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Słodko-Gorzkiego Życia. No i tak nietypowo na początek dzisiaj, słuchajcie, drzewo genealogiczne naszego wyzwania, naszej rodziny. No, jest małe, jest skromne, ale jest. Pamiętajcie, że zaczynaliśmy tutaj tylko od, od Zojki, Zojki Field, która potem właśnie miała, przyjęła nazwisko męża, czyli Owen. Ale nie myślę, że nie będziemy się, słuchajcie, rozdrabniać dzisiaj, jeżeli chodzi o to drzewko. Chciałam Wam tylko właśnie pokazać, jak ono wygląda, że mamy już trzecie pokolenie, które najprawdopodobniej w dzisiejszym odcinku będzie już nastolatkiem. No, także tutaj też fajnie to wygląda, że mamy X, X X, że jest to były partner e, Zoi i obecna partnerka, czyli Anna właśnie. I właśnie chciałam, żeby też było w tym drzewie genealogicznym, że, żeby było widać, że Xavier miał po prostu tatę, tak? Że nie wiem, nie powstał, że nie, że Zoja nie sikała pod wiatr, <laughs> tylko po prostu miała tam partnera na studiach. No i powstał z nich, z obydwóch naszych simów, Xavier. E, także kochani, słuchajcie, e, będziemy sobie tak co jakiś czas, myślę, że co parę pokoleń tutaj wchodzić. Ja oczywiście będę dodawać, będę musiała jeszcze, słuchajcie, dodać naszego nowego członka rodziny Ducha, ale to wszystko w swoim czasie. No i tak jak mówię, w co parę pokoleń będziemy sobie tutaj wchodzić. Ja oczywiście, jak tutaj ktoś w rodzinie nowy się pojawi, będę sobie to jego tutaj umieszczać, ale będę Wam to pokaz- pokazywać co jakiś czas, żeby też, słuchajcie, nie zanudzać, żeby nie było nudno. Teraz możemy sobie przejść do rozgrywki. No i dobra, kochani, słuchajcie, przechodzimy sobie do rozgrywki. Dzisiaj postanowiłam zrobić urodziny Xaviera, chociaż y, tak naprawdę są one w kolejnym simowym dniu, ale słuchajcie, myślę, że o jeden dzień nie chodzi. Jestem bardzo, bardzo, bardzo ciekawa, jak on będzie wyglądał jako y, nastolatek. No, wracamy, słuchajcie, do, do domku. Słuchajcie, jest z nami nowy członek rodziny. Pisaliście mi właśnie, podpowiadaliście w komentarzach, jak go ożywić. Były też komentarze z pytaniem, czy go w ogóle ożywić. Myślę, że tak. Słuchajcie, myślę, że, że chcę go ożywić. Myślę, że chcę, żeby był normalnym simem. No i y, spójrzmy, która z naszych dziewczyn, ale myślę, że Zojka ma najlepszy tutaj poziom gotowania. Czekajcie, czekajcie, gotowanie ma na dziewiątym. A ma w ogóle wykwintne, ma tutaj na pierwszym, a ty? Ty masz gotowanie, no, <laughs> no dobra, w ogóle nie ma co, co rozmawiać. Najpierw sobie wbijemy ten wykwintny poziom gotowania, więc będziemy, słuchajcie, się teraz tym zajmować. Kluski z czosnkiem, jak będziemy gotować, to będziemy gotować właśnie wykwintnie.
No i dobra, w ogóle chyba ściął mi się głos, bo cały czas mam tą muzykę z trybu kupowania i budowania, chociaż w ogóle nie wchodziłam do trybu budowania i kupowania, ale okej, postawiłam tutaj chłopakom e, ten namiot do zabawy. Chodźcie, bo ja bym chciała w ogóle, żebyście wy się bardzo ze sobą tutaj e, zaprzyjaźnili, to raz. Dwa, postawiłam tutaj drugie piętrowe łóżko dla naszego, jak ty miałeś na imię w ogóle, Tegana, Tegan, Tegan. O, to jest najprawdopodobniej tak, wykonanie Xavier, czyli chowamy do kieszeni. Jeżeli, słuchajcie, chodzi o kupno domu, to ja sobie tak przemyślałam tą całą sytuację. O, nabijaj się z dorosłych, możecie się tutaj w ogóle razem bawić? Baw się z... A, tylko z Declan. A, to jest Declan, urósł, ten nasz kuzyn. Ja tak przemyślałam, słuchajcie, sytuację i w kolejnym pokoleniu, w sensie Xavi. Xavi będzie musiał dostać pieniądze od swoich rodziców, w tym przypadku właśnie od Zojki, na przyczepę. Jeżeli czytaliście kolejne pokolenie, całe, poczekajcie, całe wyzwanie, wszystkie pokolenia są na Discordzie, to wiecie o tym właśnie, że Xavi będzie musiał mieszkać na początku w przyczepie. Anna, chodź ty tutaj wytrzyj podłogę. Więc ja postanowiłam, o, tutaj możesz posprzątać też. Ja postanowiłam, że nie będziemy się przeprowadzać, jakoś tutaj będziemy musieli się pomieścić. Wiem, że będziemy adoptować jeszcze jedno dziecko. Myślę, że wtedy po prostu tutaj postawimy nisko też łóżko i jakoś, jakoś damy radę, no bo musimy uzbierać pieniądze. Xavier idzie zaraz do szkoły. Jeżeli chodzi o jego urodziny, to zrobimy takie domowe tutaj z nowym bratem. A, ja tutaj w ogóle powystawiałam też takie, te miała w wyposażeniu Zojka nagrody. Czekaj. A czy ty idziesz do pracy? Za dwadzieścia cztery minuty. Dobra. E, ona idzie do pracy, ale ja ją wyślę sama do pracy. Nie będę już z nią tam szła, bo słuchajcie, nie chce mi się tam wkurzać. E, gdzieś na spokojnie poza tym nagraniem sobie też z nią pójdę i zobaczę, czy tam wszystko działa, w końcu czy nie działa, czy jak to jest. Chociaż no, dobra, i tak dzisiaj pewnie przegramy tylko piątek. Także okej, niech ona sobie do tej pracy pójdzie, a ty, Tegan, nie idziesz do szkoły? Nie, on dzisiaj nie idzie. No dobra, no to lekcje za trzy dni. To weź tutaj się pobaw. Opętaj, <laughs> baw się, baw się w środku, a Anna, czy ty idziesz do pracy? Tak, idziesz. No to słuchajcie, wszyscy idą do pracy oprócz Tegana, w sensie do pracy i do szkoły, a ty weź pozdobywaj przyjaciół. Ja w ogóle powprowadzałam nastolatków tutaj do simowego świata, nie tylko do Wierzbowej Zatoczki. Na live'ie ostatnio sobie przerabialiśmy, wyszli w pojedynkę, pojedynkę, pojedynkę.
Przerabialiśmy sobie simów od Was, tworzyliśmy sobie właśnie, znaczy nie tworzyliśmy, no przerabialiśmy Waszych simów, nastolatków i gdzieś tutaj, słuchajcie, oni będą się przewijać. Mam nadzieję, że Xavier ich pozna, jak nie w szkole, to na jakichś tam wyjściach, imprezkach. No i jeszcze dzisiaj chciałabym wrócić do studni życzeń, ponieważ dziewczynom bardzo spodobało się to, co dostały od studni życzeń, były bardzo z tego zadowolone, no i postanowiły wrócić tam, żeby poprosić o pieniądze. Także myślę, że dzisiaj sobie to jeszcze zrobimy gdzieś tam wieczorkiem czy w nocy podejdziemy z Zojką i z Aną. No i myślę, że wrócę do Was. Ja bym chciała, żeby dziewczyny w ogóle wyszły o piętnastej. Dam im, żeby one wyszły wcześniej. Myślę, że nawet, że Zojka, ja ją wypuszczę o czternastej, żeby jeszcze przyszła i zrobiła torcik dla, dla Xavierego. Dobra, słuchajcie, Zojka wychodzi wcześniej z pracy. Anna niech... O Jezus Maria, dobrze, niech ona też wyjdzie. Ludzie złości, tak. Tak, tak, a czy my w ogóle... Tak, osiemset trzydzieści dwa to Zojka zarobiła, a Anna? Zaraz zobaczymy, sto czterdzieści siedem, okej, dobra, spoko. Ym, jak ty masz na imię? Ja ciągle zapominam. Tegan. Tegan tutaj troszkę, o Jezus, ty jesteś chora. Troszkę nam posprzątał. Chodź się położyć spać tutaj. Potem najwyżej ci kupimy lekarstwo jakieś. Ty jesteś mega zmęczona, jesteś chora. E, trochę nam posprzątał, pobawił się z pieseczkiem, także bardzo, bardzo się cieszę. Widzę, że nie zmieni-, Zojka ma soczewki jeszcze z, e, z, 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 z Halloween. Czy jest tu jakiś kurczak? E, kurczak, Boże, nie kurczak. E, czytam kurczaka, i, znaczy widzę kurczaka i czytam kurczaka i mówię kurczaka. Mm, no wiecie, z Halloween, ma soczewki z Halloween. Okej, gotujemy. E, zrobimy jakiś torcik fajny. Umiejętności. Ja jestem tak mega ciekawa, słuchajcie, jak on będzie wyglądał. E, gdzie jakiś tort? Halo, halo, jakiś tort poproszę. Dobra, zróbmy, słuchajcie, czekolatę, czekolatę, czekolatowe ciasto. E, Anna, ty idziesz spać. Tegan, Tegan jest w ogóle ogarnięty, tak jak mówię, on nam się tutaj zajął pieskiem. E, ale ty chyba będziesz chodził normalnie do szkoły, tak? To możesz sobie odrobić lekcję. Anna do łóżeczka, ona ma jeszcze te gnomy, no i właśnie ja je sprzedaję, bo dlaczego by nie? Pieniądze nam się tutaj bardzo, bardzo przydadzą. Aha, i jeszcze musimy poprosić o pocztówkę, znaczy chyba już szukałam, nie pamiętam, czy szukałam już tego przyjaciela, czy, czy, czy jeszcze nie, ale też musimy się tym zająć, albo to zrobimy na odcinku, chociaż już no dzisiaj na odcinku mamy dużo rzeczy do zrobienia, albo zajmę się właśnie po nagraniu tym wszystkim. Weźmiesz sobie, zmienisz strój. A, no i dziewczyny też w ogóle mają nowe stroje, też Wam zapomniałam. Zojka ma nowe stroje, tutaj proszę bardzo. No i myślę, słuchajcie, że moglibyśmy pozapraszać, ym, tylko czy my te dzieciaki byśmy chciały zapraszać? Myślę, że nie. Jego tatę też zapraszać nie będziemy. Zrobimy sobie to w takim, e, naszym gronie. Może byśmy zaprosili chociaż tego Bartka?
Dobra, słuchajcie, zróbmy to tak, że właśnie zrobimy jako... Mm, ojej, co ja, zaplanuj wydarzenie towarzyskie, bo ja pościągałam jakieś mody. Tak, na telefon, na coś tam, coś tam. Tak, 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 Boże, ja pościągam, a potem, słuchajcie, nie, nie pamiętam, nie ogarniam co. E, myślę, że w następnym odcinku Wam pokażę stroje, które zrobiłam. O, tutaj mam jakieś wydarzenie też pobrane nowe. Tak, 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 to cała ja, cała ja. E, gdzie tu jest? Zróbmy... Albo zróbmy to jako mm, przyjęcie domowe. Tak, myślę, że będzie to przyjęcie domowe. Po prostu gospodarz e, Zojka niech będzie, bo nie ma Xaviego. E, no i tak, goście Anna, Tegan, dobra, dajmy go. E, no i, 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 i Bartek. Aruna nie zapraszamy. E, Maxine. No i moglibyśmy tego y, Deklana zaprosić. O, dobra, słuchajcie, no bo wiecie, jak ich zapraszamy, no to już zaprośmy ich z, z dzieckiem. Co oni biedni mają zrobić potem z tym dzieckiem. Y, pokażę Wam tutaj tak, taki dałam ładny, błękitny sweterek dla naszej Zojki. O, proszę bardzo, proszę bardzo. No i dałam parę innych stroi, ale to może w kolejnym odcinku, albo tak tutaj, ale coś mam schrzanione. Ale coś mi tutaj psuje. Dobra, Ksa- nie, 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 ty na pewno nie będziesz w tej sukience. Dodaj świeczki urodzinowe, tak. To raz, dwa się przebierz, stroje, zmieni strój. A co to mi psuje? Ja nawet, słuchajcie, nie wiem. Ale co ty byś mogła ubrać? Weź sobie, załóż tutaj masz sweterek z, z taką sukienkę i na to sweterek, także spoko. A Anna, niech Anna sobie śpi. Ym, tak, tak, tak. Tutaj mamy jeszcze jakieś żarełko. Czy ty będziesz mógł mi to zdmuchnąć tutaj z tego stołu? Wątpię. Ale okej. Nie, a jak na środek dam? Tu nie można na środek. No trudno, trudno. Yy, Ksawi, jak ty się czujesz? Spoko, weź sobie jeszcze skorzystaj z toalety i ubierz ubrania, bo Tegan zaniósł właśnie pranie do prania, żeby wyprać. Przebrałaś się? Tak, przebrałaś się. A tu mi się podoba ten strój, słuchajcie, ona tu ma tak ten, taką sukienkę, na to ma swetereczek, zobaczcie, i tak fajnie te skarpety, i tutaj dałam takie wychodzące z butów. Mm, to na razie postawmy tutaj, tutaj postawiłam te rzeczory. Czekajcie, ja tu poprzestawiam jej na biurko. Dobra, słuchajcie, wydupiło mnie z gry. Ach, no cóż, słuchajcie, stroje, zmień strój. Lecimy dalej, słuchajcie, lecimy dalej. E, Anna ma... Czy ona ma jakiś nowy strój? Ten chyba miała w kolejnym odcinku, ale kolejnym, w poprzednim odcinku, ale niech sobie to ubierze. Chciałabym, żeby ona sobie zamówiła właśnie coś do, mm, jakieś lekarstwo. Wydaje mi się, że przez to mi wydupiło, że... O właśnie, tutaj, kurde, widzicie, pościągałam jakieś tablety z nowe tutaj możliwości. No i I, i, i teraz widzicie, nie wiem, czy to właśnie może nie przez tego moda. Teraz gdzie ja mam to zamówić? Mm, tutaj to powinno, tak, kup lekarstwo, dobra, kup jedno na razie, tobie się na razie tylko przyda. I weź sobie wypis, są urodziny, także dobrze by było, jakbyś tutaj była. Chodź sobie tutaj porozmawiaj z Declanem, no i właśnie mógłbyś też przedstawić swojego nowego brata Declanowi. Mamy już, zobaczcie, tyle obrazków, ten w ogóle jaki ładny jest. O, zobaczcie, jakiś domeczek sobie narysował, okej. Okay. De, te, mm, Tegan, Tegan, Declan, Jesus. Chodź, przedstawisz się tutaj, bo to też będzie taki twój, powiedzmy, przyszywany kurzyn, kuzyn, kuzyn, przy, przyjazne powitanie. Chyba nie mogę zakończyć tego wydarzenia, co? Czy będę mogła? Poczekajcie, poczekajcie. Kliknij. No, aj, dobra, nieważne, słuchajcie, nieważne, chodźcie. Chodź, Zojka, ty się przebierz. Ty masz w ogóle zepsute jedzenie znowu w kieszeni pokitrane. Przebierz się w tą sukienkę, co przed chwilą byłaś przebrana. Coś już widzę, że zeżarłaś. Widzę zgromadzeni w kiblu, tak, ploteczki przy kibelku o najlepsze. Siema, siema, chodź przywitaj się tutaj z wujkiem, przyjazne powitanie. Ty, Xavi, też. W ogóle słabe kontakty masz tutaj z wujem. O, zrób mu co to za plama. <laughs> Dlaczego by nie? No i przyjdziesz sobie zaraz. Ej, nie, kochana, ty jesteś... Oj, widzę, że źle tutaj z tobą. Zatkany nos. Wypij sobie to lekarstwo i będzie ci lepiej, mi się wydaje. No, zrób mu co za plama. O. <laughs> Ale dobra, śmieję się, słuchajcie, to najważniejsze. Dobra, Xavi, słuchajcie, bo ja się już nie mogę doczekać. Niech on tutaj przyjdzie. I niech on wypowie życzenie. Mamuśki, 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 zróbcie imprezę, imprezę, imprezę. Impreza, dalej, chodźcie, chodźcie, będzie supi. Tym razem nie masz tortu z nagrobkiem. <laughs> O, i patrzcie, tu powiesiłam zdjęcia z Halloween. Tak, tak trochę beznadziejnie je powiesiłam. Miałam tu jeszcze mm, ten, poprzesuwać, ale zapomniałam, zapomniałam. Xavi, czy ty idziesz dmuchać świeczki? Nie, ty robisz bałagan. No niedobrze, chodź tutaj, zdmuchnij świeczki. Chodź, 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 bo wszyscy czekają, wszyscy widzowie się zastanawiają, jak ty będziesz wyglądał. Idziesz? No idzie, dobra. A, no i słuchajcie, jak on zdmuchnie świeczki, to powiem wam, wejdziemy sobie do trybu kupowania. Chociaż nie wiem, może zrobimy to dopiero po, yy, po tym wydarzeniu. No i przegapiłam, nie? Przegapiłam dmuchanie świeczek. Może to zrobimy właśnie dopiero po tym wydarzeniu. Yy, o kurde, jaki on ma włos, jaki on ma włos! Albo totalnie w ogóle po, po nagrywkach, żeby mi się znowu nie ścięło, żeby mnie znowu nie wyrzuciło.
Ale prezent, jaki dostanie od dziewczyn, to będzie sztaluga, bo on oczywiście, słuchajcie, będzie musiał dużo, dużo malować, żeby mieć jak najwięcej pieniędzy. Te wszystkie obrazy, obrazki, które malował w wieku dziecka i w wieku nastoletnim, będzie za te pieniądze potem sobie kupi, słuchajcie, będzie, czy będzie za nie po prostu żył. Tak, będzie wyjeżdżał, podróżował i tak dalej, i tak dalej. Dobra, słuchajcie, on w ogóle jest nietolerujący laktozy, ekstra, po prostu bombastycznie. Dziecię wysp i wylosujemy mu, słuchajcie, jeszcze dwie cechy. Myślę, że trzy razy. Trzy. Fanatyk ekologii i aktywny, ekstra, po prostu genialnie. Co by mu tu... On jest... Hmm, to może coś z Dziecię wysp w ogóle? Hmm. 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 No to hmm, w sumie ekologia, dziecię wysp, no to tak troszeczkę pod tego podróżnika może by mi pasowało. Ale czekajcie, lokalizacja. O, zróbmy mu może... Mm, no tak, bo my się przeprowadzimy do Strangerville, ale raczej mi to tutaj... Hmm, przyczynę dziwnych zachowań mieszkańców miasta. Dobra, dajmy mu to, chociaż on jest dopiero, on jest dopiero nastolatkiem, to może mu dajmy popularność, że on chce być przyjacielem świata, dużą towarzystwa, na przykład o, a potem mu zmienimy na tą związaną ze Strangerville. O, zobaczcie, kurde, jaki Casanova, ja już to widzę. O, patrzcie, patrzcie go, patrzcie. No, pokaż się, pokaż. Oj, minę to ty masz nie za wesołą, chłopie. No teraz patrzcie to. No, kurczę, widzę, że to on tu ma jakiś make-up, bo w ogóle ma już zmarchy, ale zawołaj wszystkich na posiłek, proszę cię bardzo. I pójdziemy sobie, myślę, zaraz do kasa, zobaczymy, jak on z bliska wygląda. Damy mu może jakieś inne włoski. Czy ty już się lepiej czujesz? Chyba tak. Co teraz jest? Brudna. A to ty jesteś brudna? Oj, tak, jesteś brudna, Anna. E, Okej, weź sobie gorący prysznic na przykład. Zojka, jak tam? Same blondyny w tym domu, tylko Tegan, taki chyba ciemnowłosy raczej jest. O, <laughs> fajnie. Aha, to ty śmierdzisz, myślałam, że to jedzenie śmierdzi. Weź sobie tutaj porozmawiaj z Declanem, rozmawiaj o marzeniach. Aha, bo on jest kleptomanem, dlatego chcę pytać o cenne rzeczy. Bombastycznie w ogóle rodzina wariatów, każdy inny. No ale okej. A ty nie jesz? A ty już chyba zjadłeś, posprzątaj Xavi po sobie. Tak, ty byłeś taki, że sprzątałeś i w ogóle także supi. Posprzątaj, posprzątaj. No ty, ej, Maksim, żeś pierdzielnęła ten talerz i tyle w temacie. Proszę cię bardzo, sprzątnij.
Anna, ona się kąpie, a Zojka jej to oczywiście musiała wejść. Ja już to posprzątam za ciebie. No i oczywiście wybierzemy się jeszcze dzisiaj, z... no to zrób tu siku jak stoisz. Wybierzemy się jeszcze z dziewczynami do tej studni życzeń. Ja też w ogóle z Zojką ćwiczyłam jogę, jak tutaj sobie z nią grałam, także ona może wyglądać troszeczkę lepiej niż ostatnio. Tegan, chodź wsypiesz tutaj e, dla pieska jedzonko. A my, Xavi, przejdziemy sobie do kasa. Pochowam to żarcie, tylko torta zostawię, może ktoś sobie jeszcze będzie chciał zjeść. E, I tak, M C Commander, edut, ed, edytuj. E, no, edytuj rodzinę, stwórz Sima, zobaczymy. Dobra, słuchajcie, on coś ma, on coś ma, no on ma pewno zmarchy, no to zmarchy to ja mu ściągnę, no bo... O, dobra, coś miał, słuchajcie, coś miał nałożonego. Czekajcie, bo ja chcę... Dobra, nieważne, nieważne, nie interesujmy się tym, ważne, że wygląda teraz lepiej. No, wydaje mi się, że wygląda podobnie jak wyglądał, tylko po prostu jest bardziej dojrzały, dorosły. E, zrobimy sobie oczywiście, damy mu jakiegoś skina facetowego, męskiego. Ej, może nawet ten byłby spoko? Dobra, on miał zielone oczy. Ja bym mu jakieś dała takie z modów. Hmm. O, takie mu dajmy. Takie mu dajmy oczy. Dałam mu już skina. No i trzeba będzie jakiś włos mu wybrać. Ej, on nawet w takich wygląda, w taki, on miał takie kręcone przecież jak on był yy, mniejszy, także mogłoby to do niego fajnie pasować. No takie to może niekoniecznie, ale coś takiego właśnie lekko zakręconego. Ej, a może taki sportowiec z opaską, co? <laughs> Nie, dobra, słuchajcie, a może właśnie nawet coś, coś z gry, nawet to by nie było głupie tak naprawdę. On miał chyba nawet te włosy, jak był dzieckiem. Nie, dobra, wiecie co, dałam mu takie włosy. Patrzcie, fajny, co? Fajnie wyszedł. Dajcie znać, w których włosach wam, wam się bardziej podoba, czy w tych takich, wiecie, bardziej nowoczesnych, takie bym powiedziała, takie nowoczesne cięcie, czy w tamtych loczkach, ale tutaj, no, facet, kurde, no. Mm-hmm. I nawet dałam mu takie tutaj brwi z takim czymś, kiedyś, kiedyś było modne, modne, teraz raczej nie jest, ale czemu by nie, czemu by nie. No i co? Myślę, słuchajcie, że, że go jakoś tutaj na szybkości ubiorę, dam nawet mu chyba tą bluzę, słuchajcie, słuchajcie i słuchajcie, z tego pakietu od Axa, co Wam ostatnio pokazywałam, robiłam odcinek, myślę, że z tego mu dam tą bluzę, taką właśnie nastolatkową. No nie, taką nie. No i jakieś spodnie, o właśnie, to jest z tych bluz, jakąś taką bym mu dała. Patrzcie, fajne one są, fajne, fajne. No i dobra, słuchajcie, tak się prezentuje Xavier. Dam mu takie buty, po prostu dżiny i bluzę. Resztę stroi dorobię mu już oczywiście poza odcinkiem. Jeżeli macie jakieś pomysły, co ja bym tutaj mogła mu jeszcze dorobić, to jak najbardziej możecie pisać w komentarzach. Jak mi się coś spodoba, to oczywiście do-, dodam mu tutaj. A może byśmy mu jakieś dali taki właśnie, o, Delikatny zarost? Taki, o. O, coś takiego, dobra. Ja wiem, że on jest nastolatkiem, dopiero się stał tym nastolatkiem, ale niech ma, niech ma kawałek, słuchajcie, mm, zarostu. Także ja go tutaj zaakceptuję i przejdziemy sobie jeszcze na chwilkę do gry. No i dobra, kupujemy prezent od dziewczyn, spróbujemy. O, stoi tutaj nasza Alison. Gdzie ja bym mu... Kurczę, w tym pokoiku to tak za bardzo nie ma miejsca, żebym ja to mogła postawić. Chyba żebyśmy coś tutaj posuwali, ale to nam się jeszcze tak naprawdę może przydać. Dajmy to na razie tutaj na dwór. Niech on sobie maluje przed domem. Ja wiem, że niedługo będzie zima i tak dalej, ale dobra, dobra, przymknijmy na razie na to oko. No i myślę, że oczywiście Xavi... Yy, halo... No i znowu to samo, patrzcie. Yy, no nie zaktualizowałam chyba M C Commandera, czy to dlatego, czy to dlatego. Co wam powiem, to wam powiem. Granie z modami to ciężka i czasami uciążliwa rzecz. Taka właśnie jak teraz, że y, coś pościągałam i cały czas mnie wydupiała, tak jak widzieliście przed chwilą. Ale okej, słuchajcie, chciałabym, żeby Xavi mm, porozmawiał sobie tutaj właśnie z swoim kuzynem, ze swoim bratem i tak dalej, a my z dziewczynami wybierzemy się, mam nadzieję, że się wybierzemy na... Na co? Na, <laughs> na parcelę, w której mamy, aha, aktywne wydarzenie. No okej, a kiedy ono się skończy? Kiedy ono się skończy? Okej, Tegan lubi złośliwość, a niech lubi, on jest, on jest kleptomanem i tak dalej, to by w sumie pasowało. O, musimy poczekać, aż skończy się ta impreza, choć chciałabym, żebyś podziękował tutaj za prezent, za imprezę, ogólnie za... Zapytaj Barbara. Mm, ogólnie za to, że, że mama z tobą była, jest i będzie swojej mamusi. Weź ją tutaj obejmij. Możesz ją objąć? Czy tutaj już się wszystko pozawieszało totalnie? Przyjazna. Obejmij, no. Teraz da radę? Da radę? No idź, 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 idź. Do przodu, do przodu. Nie wiem, czy to przez to, że nie zaktualizowałam M C, M C C, M C C, M C C, o. Zobaczcie, jaki przytulas, przytulas, mamuśki. To się, słuchajcie, nazywa prawdziwa miłość. Miłość do, do dziecka. Samotnie wychowująca mama wychowała takiego kawalera. Mam nadzieję, że, że, że dobrego, że dobrze go wychowała. Oczywiście, no, czas nastoletni to nie mówię, że ona już go nie będzie wychowywać. Będzie na pewno. Ale myślę, że Xavi już jest jej wdzięczny, że, że zapewniła mu dom, zapewniła mu rodzinę, no bo on ma rodzinę, ma, ma mamę, ma powiedzmy przyszywaną mamę drugą. Także myślę, że jest jej za to wszystko bardzo, bardzo wdzięczny już teraz, mimo że dopiero właśnie wkroczył w wiek nastoletni. E, możesz pokazać jej tam jakieś zdjęcia? Pewnie, że tak. Anna się już czuje dobrze, mogłaby sobie tutaj skorzystać z toalety i mogłabyś sobie właśnie logikę ogarnąć. E, ty miałaś tutaj gdzieś chyba tą książkę, gdzie tu mamy, o.
Mm, kup książkę kucharską. O, a, a kup tą książkę. O, patrzcie, ale ej, książka kucharska Kafeteria Bridgechester. Ej, ale fajne. O, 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 pyszności z nad oceanu, wielkie eksperymenty, potrawy kult. Ej, kupmy to, ale to jest drogie w lipkę. osiemset, no dobra. E, dobra, ale to i tak ktoś się będzie musiał tego nauczyć, co nie? Jezusie. Dobra, daj to. Ej, a gdzie ty idziesz? Aha, Boże, Boże, mi się już Simowie pochrzanili, no przecież to jest nasz, nasz Xavi, no tak. No tak, no tak. Dobra, Xavi poszedł spać, Tegan, Tegan też idzie spać, a dziewczyny? Anna, zejdź ty na dół, weź sobie tutaj usiądź. Można by było zakończyć już tą imprezę, ale... Dobra, słuchajcie, jesteśmy. O, widzę, że Maxim przyszła w torbie na głowie. I jeszcze wam właśnie powiem, że w sumie jakbyśmy teraz wygrały kupę kasy, no to, to jest możliwość wtedy przeprowadzki. To tak, no to tutaj oczywiście, że tak. Chodźcie dziewczyny, wejdźcie tutaj, wejdźcie, weźcie tutaj, podejdźcie sobie razem. No i kurczę, ten kaptur mnie tutaj tak strasznie mm, zastanawia. Y Czy my złożymy jakiś datek? Złóżmy po stówce, no bo co my mamy, słuchajcie, zrobić? No po tysiaku nie damy, co nie? Jest jesień, a ty żeś się ubrała w taką sukienkę. Weź zmień strój. Weź sobie zmień na ten, co miałaś. Ej, dobra, on już nie ma tego kaptura, więc wypowiemy sobie życzenie Anom najpierw. I potem zrobimy to Zojką. Zażycz sobie simolonów. Kurczę, trzymam kciuki. Fajnie by było, jakby dziewczyny coś wygrały. Mega by było. Ale nie, na pomarańczowo. Ej, żeby nie nam nie... A, jednego simolona nam zabrało, a dalej? Żeby nam wszystkiego tylko nie zabrało. dwieście pięćdziesiąt. Studnia stwierdziła, że Simka przeżyje stratę jeszcze kilku monet. No nie. Usiądź i chodź ty teraz, złóż datek. Albo nie składajmy datku, wypowiedz życzenie. Chodź teraz ty, Zojka, może ty będziesz miała więcej szczęścia. Zojka wyczarowała ze studni dziecko, to może ty wyczarujesz pieniądze. Co ty na to? No ej. O nie! O nie! Na czerwono, nie! Chodź na tutaj, przenieś tej Sima w imieniu Ksawery. Czy ty... <gasps> Nie! Nie! O matko boska, nawywijałam. A ty, Ksawi, możesz? Tak, chodź Simolonów, zażycz sobie. <laughs> Kurde, nie mamy nic więcej do stracenia. Boże. Ej, czekajcie. Tysiąc. Kurde. Myślałam, że jakieś miliony zarobimy. No ale okej, dobra. Ksawi przynajmniej coś... Tak i tak jesteśmy na minusie, i tak jesteśmy na minusie. Hm. No dobra. Chodź, Ksawi, ty baw się w deszcz. A baw się, co ci tam. Ale z parasolką się będziesz bawił? Aha, no to fajna zabawa. Dobra, kochani, słuchajcie, ja już będę ten odcinek kończyć. Chodźcie tutaj na naszą dwójkę bohaterów. No Zojka jest niezadowolona, no ja jej się nie dziwię wcale, co nie? No ale okej, ja już będę, słuchajcie, kończyć ten odcinek.
Możemy spróbować jeszcze w kolejnym, chociaż nie, myślę, że nie, że już nie będziemy kombinować, jeżeli chodzi o tą studnię życzeń, że już sobie to podarujemy, już dziewczyny i tak straciły dość pieniędzy. Jeżeli Wam się odcinek podobał, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, jeżeli jeszcze tego nie robicie. No i do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się cieplutko i pa pa!